Siła na nogi ze sztangą. Ćwiczymy trzydzieści sekund, odpoczywamy trzydzieści sekund. Pierwsze ćwiczenie, wejście na podwyższenie z wysokim uniesieniem kolana. Wysokość podwyższenia nie wyżej niż wysokość Twoich kolan. Gotowi? Zaczynamy. Sylwetka wyprostowana, patrzymy przed siebie. Mocno dociskamy sztangę do pleców. Unosimy wysoko kolano, tak żeby nie uginać bioder. Stopa zadarta, sylwetka wyprostowana. Zmieniamy nogę. Raz jedna wchodzi, raz druga. trzy sekundy. Odpoczywamy. Kolejne ćwiczenie. Wejścia na podwyższenie z kopnięciem. Również na zmianę. Raz jedna noga, raz druga. Sylwetka wyprostowana. Jeszcze piętnaście sekund odpoczynku. dziesięć, trzy, go! Podczas wejścia na podwyższenie stawiamy całą stopę na platformie. Kopnięcie poprzez wyprost nogi w stawie kolanowym, ale bez ugięcia bioder. Patrzymy przed siebie. Po każdym wejściu mocno dopchnijcie biodra, tak żeby sylwetka się wyprostowała. Odpoczywamy. Kolejne ćwiczenie, wejście z przeskokiem na podwyższenie. Jeszcze pięć sekund. Zaczynamy. Pamiętajcie, zmieniamy nogę po każdym wyskoku. Dynamiczny ruch. Prostujemy sylwetkę. Cała stopa położona na platformie. Dynamicznie wypychamy za każdym razem biodra do przodu, ale jednocześnie stabilizujemy tułów. Odpoczywamy. Kolejne ćwiczenie, jedna noga na podwyższeniu, a druga będzie wykonywała dynamiczne podskoki.
trzy sekundy. Zaczynamy. Dynamicznie odbijamy ze śródstopia. Prężyście pracują wszystkie stawy, biodrowy, kolanowy, skokowy. Patrzymy przed siebie. Kolano nie wyprzedza palcy stopy lądującej. Odpoczywamy. Jeszcze piętnaście sekund odpoczynku i druga noga wykonuje to samo ćwiczenie. pięć, trzy, zaczynamy. Pilnujemy sylwetki. Patrzymy przed siebie, mocno dociśnięty gryf do pleców. Kolano nie wyprzedza palcy stóp. I sprężynujemy wszystkimi stawami. W tym ćwiczeniu ważna jest koordynacja. I odpoczywamy. Kolejne ćwiczenia bez podwyższenia. Płaski, równy teren. Jeszcze piętnaście sekund odpoczynku. I ruszamy z kolejnym ćwiczeniem, czyli przysiady. Gryf na plecach. Zaczynamy. Sylwetka wyprostowana, stopy całe na podłożu, kolana nie wyprzedzają palcy stóp, stopy rozstawione na szerokość barków, stopy równolegle lub delikatnie na zewnątrz. Kolana rozpychamy na zewnątrz, tak żeby nie schodziły nam do środka. Patrzymy przed siebie, wyprostowana sylwetka. Odpoczywamy.
Kolejne ćwiczenie. Pajacyki. Wyrzucamy gryf nad siebie w momencie, kiedy robimy przeskok. Zaczynamy. W momencie, kiedy noga prowadząca jest z przodu, gryf jest w powietrzu. Kiedy nogi są razem, gryf jest przy klatce piersiowej. Nie zapominajcie o tym pośrednim kroku. Sylwetka wyprostowana. Hop, odpoczywamy. Kolejne ćwiczenie, wykroki w przód. Gryf na plecach. Gotowi? Zaczynamy. Daleko sięgamy nogą, kolano nie wyprzedza palcy stóp. Podczas odbicia mocno napinamy mięśnie pośladkowe. Cały ruch odbywa się poprzez napięcie mięśni pośladka, nie mięśni czworogłowych. Pamiętajcie, podczas powrotu do pozycji wyjściowej podnosimy kolano do góry, tak żeby pracował zginacz biodra. Odpoczywamy. Jeszcze piętnaście sekund odpoczynku. Kolejne ćwiczenie, wykroki w tył. trzy, dwa, jeden, zaczynamy. Gryf na plecach, sylwetka wyprostowana, patrzymy przed siebie, sięgamy daleko nogą, schodzimy kolanem w dół, pośladek napięty podczas wyjścia w górę. Odpoczywamy. piętnaście sekund.
Kolejne ćwiczenie, przysiad ze sztangą trzymaną z przodu, wyrzutem z sztangi w górę i uniesieniem kolana. Go! Sztanga trzymana z przodu, na barkach lub w rękach, w zależności od tego, jaki ciężki gryf macie. Za każdym razem, kiedy unosimy ręce w górę z gryfem, unosimy kolano i stabilizujemy sylwetkę. Pilnujemy poprawnego przysiadu, kolano trzymamy na zewnątrz. Odpoczywamy. Kolejne ćwiczenie, podskoki dynamiczne. Za każdym razem będziemy ciągnęli palce do góry. Zaczynamy. Ustabilizowana sylwetka, kolana delikatnie się zginają, ale dynamicznie się odbijamy. Za każdym razem ciągniemy palce do góry, wysoko, mocno zadarte. Sylwetka wyprostowana, gryf dociśnięty do pleców, tak, żeby Wam nie podskakiwał. Odpoczywamy. Kolejny zestaw ćwiczeń to ćwiczenia na mięśnie pośladkowe w leżeniu. Leżenie bokiem będzie pięć ćwiczeń po trzydzieści sekund bez przerwy. Pierwsze ćwiczenie w leżeniu na boku, nogi ugięte, złączone razem, odwodzimy ugiętą nogę. Gotowi? Zaczynamy. Nogi ugięte, złączone, sklejone piętami. Odwodzimy ugiętą nogę tak mocno jak potrafimy. Palce odklejają się, pięty są złączone. Kolejne ćwiczenie, prosta noga, unoszona góra-dół. Zaczynamy. Noga za linią tułowia, palce zadarte, równolegle do podłoża.
Kolejne ćwiczenie. Krążenia prostą nogą w przód. trzy, dwa, jeden. Zaczynamy. Wyprostowana noga, obszerne krążenia, palce zadarte. Jeszcze dziesięć sekund. I kolejne ćwiczenie, krążenia w tył. trzy, dwa, jeden. Zaczynamy. Druga strona. Jeszcze siedem sekund i wykonujemy fazę biegową, czyli przednie i tylne wahadło. Zaczynamy. Obszerny ruch. Daleko sięgamy z wyrzuceniem podudzia do przodu i mocno sięgamy piętą pod pośladek. Jeszcze dziesięć sekund. trzy, dwa, jeden. Odpoczywamy. trzydzieści sekund odpoczynku. Odwracamy się na drugi bok i analogicznie będziemy wykonywali sekwencję ćwiczeń na drugim boku. Pierwsze ćwiczenie, nogi złączone, ugięte. Odwodzimy ugiętą nogę. Zaczynamy. Przypominam, pięty sklejone, palce się od siebie odklejają. Stopy zadarte. dziesięć sekund i będziemy odwodzili prostą nogę. trzy, dwa, jeden. Zaczynamy. Prosta noga i odwodzimy góra-dół za linią tułowia. Palce równolegle do podłoża.
Jeszcze siedem sekund i krążenia prostą nogą w przód. I zaczynamy. Obszerne ruchy. Jeszcze siedem sekund i będziemy wykonywali krążenia w tył. I zaczynamy. Druga strona. dziesięć sekund. I ostatnim ćwiczeniem jest faza biegowa. I biegniemy. Przypominam, obszerny ruch. Jeszcze osiem sekund. trzy, dwa, jeden. Odpoczywamy. trzydzieści sekund odpoczynku. I przed Wami kolejny zestaw pięciu ćwiczeń, jedno po drugim. Również ćwiczenia na mięśnie pośladkowe. Pozycja, klęk podparty na łokciach. Pierwsze ćwiczenie, odwodzimy ugiętą nogę w bok. Zaczynamy. Palce stopy zadarte, kąty w stawach biodrowym, kolanowym i skokowym dziewięćdziesiąt stopni. Kolejne ćwiczenie, krążenia ugiętą nogą w przód. Zaczynamy. Prostujemy nogę z tyłu i ciągniemy kolano pod pachę, ruchem okrężnym. Jeszcze pięć sekund i będziemy krążyli w drugą stronę. I zmiana kierunku.
Obszerny ruch, brzuch napięty, plecy nie wyginają się. Dwie sekundy i zmiana ćwiczenia. Ugięta noga, góra, dół. Piętę staramy się wypchnąć w powietrze, w sufit. Stopa zadarta. Wykonujemy ruch do złączenia kolan, ale nie dotykamy podłoża. I zmiana ćwiczenia. Krótki ruch w górze i krótkie kopnięcia. Stopa cały czas równolegle do podłoża. Jeszcze sekunda i odpoczywamy. trzydzieści sekund odpoczynku i analogicznie druga strona. Pierwsze ćwiczenie w klęku podpartym na łokciach. Odwodzimy ugiętą nogę w bok. trzy sekundy. Zaczynamy. Pamiętajcie o stabilizacji sylwetki. Brzuch napięty, plecy nie wyginają się. dziesięć sekund i będziemy wykonywali krążenia w przód. I zaczynamy. Prostujemy nogę z tyłu i uginamy kolano, ciągnąc je pod pachę. pięć sekund i zmieniamy kierunek. I zmiana kierunku.
dziesięć sekund i będziemy wykonywali pełen ruch uniesienia i opuszczenia nogi w podporze. I zaczynamy. Pięta idzie w sufit, stopa zadarta, nie wyginamy pleców, mocno napięty brzuch. pięć sekund i kolejne ćwiczenie, krótki ruch dynamiczny, tylko u góry. Zaczynamy. dziesięć sekund i odpoczywamy.